Hej, witam Ciebie wieczorową porą, jak zwykle. Ja się wybieram trochę na rowerek, trochę na przejażdżkę, trochę na przyjemności i tak dalej. Spotkam znajomych, chyba się przybliżę, bo widzę, że światło ucieka i może mnie nie widać, a może tak ma być. A dzisiaj temat będzie o teściowych. Tak mi przyszło do głowy po drodze. Ktoś zapyta, no dobra, jakie ja mam doświadczenie? Bo ja jestem dopiero teściową, można powiedzieć, od czerwca, czyli czerwiec, no tak trzy miesiące. To co ja mogę powiedzieć o tej roli teściowej? Jak prawie jestem tak króciutko, a jeszcze wyjechałam. A kochani, wiele mogę powiedzieć, bo nie trzeba być teściową, żeby wiedzieć wiele rzeczy o teściowych. Dlaczego jest jakoś tak, że się o teściu mniej mówi? Może są jeszcze tacy teściowie jacyś niefajni, ale o, o nich się tak nie mówi jak o nas słynnych teściowach. Teściowych. Jak to się odmienia? Wych. <laughs> Mniejsza o to. Czekajcie, sobie poprawię, bo widzę, że, że światło znika, raz się pojawia, ale nieważne. Ważne, że będzie mnie słychać. Może jak blisko stoję. Więc wracając do tych teściowych, albo sobie wezmę i pospaceruję z wami. O, oj, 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 i tak będzie się przekręcało teraz. To wracając do tych teściowych, kochani, będę trzymać, bo inaczej nie ma. Będzie się bujać teraz, to sobie udoskonaliłam. O tych teściowych naszych kochanych. Jak to jest z tymi teściowymi? No tak jest, że przekazują one z pokolenia na pokolenie, tak jakby dziedziczą to swoje doświadczenie, kiedy są tym dziewczątkiem zawstydzonym, e, e, dopiero co się po-, pobrali z synem tej nieszczęsnej teściowej, potem kiedyś same zostają i powielają te same błędy, kochani. A jakie błędy najczęściej teściowe popełniają? No to, że chcą dominować, to, że chcą poprawiać, to, że chcą, aby to dziewczątko, czy ten zięć, w obydwie strony to działa, robili wszystko tak, jak oni. Bo wiadomo, teściowie już mają jakieś doświadczenie, przeżyli tyle lat, coś tam osiągnęli i tak dalej. No i teraz chcą, żeby to następne pokolenie się podporządkowało. Najczęściej jest tak, że od początku, jeżeli nie wpadniesz teściowej w oko, to już jesteś na takiej trochę przegranej pozycji. Musi, musisz się <laughs> bardzo starać, bo na ogół teściowe kochają swoich synów, a tatusiowie córki. Tak jest już jakoś utarte. Więc zanim ci taka teściowa odda syna, to ona cię prześwidruje, przefiltruje i oglądnie, i przetestuje i tak dalej. Czy ty będziesz godnie się jej synem zajmować?
Więc, kochana teściowo, co ja ci powiem? Jako ja, Bożena Rudnicka, z takim maleńkim stażem, to można powiedzieć prawie żadnym. Jak ja zaczęłam bycie teściową? Zwyczajnie, jako kumpela. Ja podchodzę do... Mam dwóch synów i moja córa ma sympatię. I ja podchodzę do ich partnerów jako kumpela. Jak obejrzą ten filmik, to moje dzieci mogą zaświadczyć, jak coś to podpiszą zaraz pod filmem, że mama ściemniała. Ja jestem ich kumpelą. Ja im nic nie narzucam. Ja nigdy nie powiedziałam jakiegoś słowa do, do partnerów, których mają, słuchaj, że mi się coś tam nie podoba w tych partnerach. To jest ich wybór. Jeżeli im pasuje, jeżeli się oni fajnie czują, jest im super, przynajmniej na razie, bo życie też pokaże, to coż ja będę się czepiała. Ja się zaprzyjaźniam z moimi dziewczynami. W ogóle się nie czuję jako, jako teściowa, ja się czuję naprawdę jako kumpela. Taka zwyczajna kumpela. Dlatego ja na Facebooku jestem ze wszystkimi na ty, nieważne ile ktoś ma lat. I ja się do tego przyzwyczaiłam. Ja duchowo się czuję młoda, a nie czuję się jako babcia, chociaż już zostałam babcią. Więc to są moje kumpele. Jak idę do mojej synowej obecnej, to ja nie plądruję, nie krytykuję, nie zaglądam, nie obgaduję i nic mi nie obchodzi. Jak przychodzę, to się zapowiadam, słuchajcie, pytam, macie czas? To wpadnę do was i wpadam rzadko, jak mówię, raczej oni są u mnie, bo są na spacerze ze z moją wnusią, to wpadają do mnie. I my się widzimy, albo poda- wpadają po swoje jorki, więc oni wpadają do mnie, a ja sporadycznie przy jakichś okazjach, imieniny, urodziny, Dzień Dziecka i takie tam. Więc kochani, bycie teściową to jest fajna rzecz, ale tak jak mówię, jak zostaniesz kumpelą, a nie wredną babą. Kto z was ma teściową super, niech do mnie napisze pod filmikiem, a kto ma niefajną, niech też napisze. I jakie macie wrażenia? I jaką byście chcieli mieć teściową? I co chcielibyście zmienić? Większość pewnie z was też może mieszka z teściowymi, to też jest inaczej. Mieszkać osobno, a mieszkać razem. Ale co ja mam do powiedzenia na ten temat? Też jest dziewczyna młodszego syna u nas, to też mieszkamy, można tak powiedzieć. I wiecie co? I świetnie nadajemy na tych samych falach. Jesteśmy jak kumpele.
W kuchni się zgadzamy, nic się nie wtrącamy, robimy wspólnie, a jak osobno, to osobno, jeżeli ona ma pomysły jakieś, a teraz zmieniła jedzenie, ja też trochę zmieniłam, więc robi jakieś tam ciasta zdrowsze i tak dalej, czy desery i częstuje mnie i po prostu nie ma żadnych zgrzytów, że ona coś tam robi. Teraz mnie nie ma, ja mówię, słuchaj, czuj się jak szefowa, bo się mnie tam coś pytała, ja mówię, słuchaj, jesteś teraz szefową, rób co chcesz, kup co chcesz <laughs> i baw się super. No i właśnie, taka powinna być teściowa. Kumpela, kumpela, jeszcze raz kumpela. A nie tak, że przychodzisz do domu, musisz siedzieć cicho, za chwilę usłyszysz, że leżysz albo oglądasz serial, albo wychodzisz do koleżanki, a powinnaś to, czy to, czy tamto, a może będziesz prasować, a może coś tam, a dlaczego to nie zrobiłaś, a dlaczego tam zostawiłaś, a nie tą ścierkę użyłaś, a nie tak zupę posoliłaś. Słuchaj, przyczyn może być dwadzieścia. Jak ktoś cię nie będzie lubiał od początku, to będzie szukał wad. A jeżeli jeszcze ma ktoś taki charakter, no to przegrana jest ta synowa czy ten zięć. Więc kochani, ja miałam to szczęście, że mieszkałam osobno od razu, ale i tak było tam coś, ale nie ze strony teściowej. Teść był taki trochę, wiecie, miał swoje zasady, ale na odległość to jest inaczej, więc ja byłam sobie na swoich włościach, więc mi tam nikt nie zarządzał. Ja sobie zarządzałam sama. Wiadomo, na początku się czułam obco, bo to nie moje, tak długo, długo wrażenie, to nie było moje. Mi było trochę ciężko, ale z czasem było całkiem okej. A teraz to w ogóle jestem księżniczka i tyle. Jestem na swoich włościach. Sama sobie to zorganizowałam, czyli nasz dom to jest wspólny z mężem. Doszłam własną pracą. Także, kochani, zawdzięczam sobie wszystko, co mam, zawdzięczam sobie. Można powiedzieć, że ja nic nie dostałam. Nikt mi nie dawał żadnych prezentów, żadnych darów. Nic. Po prostu wszystko sobie wypracowałam własnymi rękami. I jestem z tego dumna. I nie potrzebuję od kogoś nic. I nie muszę nikomu się kłaniać w pas. A z teściową mam dobre relacje. Teść już nie żyje. A ja mam dobre relacje. Nigdy żeśmy się nie pokłóciły. No bo o co i po co? Jak ja przyjeżdżam na kawkę, to ja przyjeżdżam na kawkę pogadać, jak to ja pośmiać się, pochichrać.
Zawsze mówię szczerze to, co myślę, nawet jak ktoś mnie coś zapyta i tyle. No i kochani, myślę, że będę, tak jak powiedziałam na filmiku nagranym na ślubie, że będę zajebistą teściową. I wiem o tym. A ja już to mówiłam wcześniej dużo, jeszcze nie, nie mając synowej, nie mając, jeszcze moje dzieci nie miały partnerów, ja zawsze mówiłam, że ja będę super teściową. Mój mąż próbuje obalić tą teorię i tak podpuszcza ich, mówi, ale macie niedobrą teściową. Ale nie dostał od nich potwierdzenia. E, także, kochani, wszystko jest jeszcze przed nami, jak to kiedyś mi ktoś napisał, tak, przed nami. Ale jak ja wiem, e, jaka jestem tam wewnątrz, wiem, czego oczekuję, wiem, e, co myślę i wiem, jaki cel sobie postawiłam, że ja chcę żyć w przyjaźni. A zwłaszcza teraz jeszcze, kiedy jestem w tym rozwoju osobistym, kiedy wiem tak dużo, kiedy zdaję sobie sprawę, że kontakt z człowiekiem, relacje są takie ważne. Tu nie chodzi, żebyśmy udowadniali, że ty masz rację, ja mam rację, ona ma rację i, i szczuli się nawzajem i, i czy ja będę za moim dzieckiem, bo tam to już jest nie moje. Nie, kochani. Jak moje nabroi, to moje e, e, dostanie paternoster, powiem mu, zwrócę uwagę, a nie będę patrzeć, czy to jest moje, czy nie moje, bo skoro są to moje, jak to mówię, no, synowa już jedna jest, a druga może będzie, zależy od syna, więc ja się będę starała ze swojej strony i myślę, że dziewczęta też będą się starały, bo jeżeli do tej pory nie było żadnych zgrzytów, ani razu żeśmy się nie pogniewały, nie pokłóciły, nie wymieniły jakichś negatywnych zdań, energii, ani żeśmy się jakoś, no jak to powiedzieć, nie spuściły nosa na kwintę i nie były zadowolone, a raczej fajnie spędzamy czas, jak mamy fajny kontakt, no to myślę, że dalej będzie e, tak fajnie. No to tyle, kochani, buziaczki. Bądźcie wspaniałymi teściowymi, a synowe niech będą cudownymi synowymi. Ich będzie ok. Buziaki jeszcze raz.